Ścinawski Blues nad Odrą rozpoczął się już na dobre. Pierwsze koncerty już za nami, pierwsze szaleństwa przed sceną, na scenie, gdzie sobie kto życzy. Ale dziś bardzo ważny moment. Parada motocyklowa. Coś, co już nieodłącznie kojarzy nam się ze Ścinawą i z bluesem. Kilkaset maszyn ryczących, błyszczących, pięknych, do podziwiania, do kochania, bo i takie są najczęściej, są kochane. Zresztą fani to wiedzą najlepiej. Ze mną Rafał Plezia z Motosilesia. Witam serdecznie. Kocha się te maszyny?
Witam, oczywiście. Kochamy motocykle, kochamy na nich jeździć, kochamy spędzać czas z motocyklami. To jest naprawdę świetne zajęcie. Pozostaje na całe życie tak naprawdę ta miłość.
No właśnie, i czasem to tak jest, że żony są trochę zazdrosne, że częściej spędzacie czas ze swoją maszyną niż ze swoją żoną.
To nieprawda. Przecież żony są razem z nami, również się bawią i to jest wspaniałe, że Amazonki, czyli motocyklistki, coraz częściej i śmielej siadają na motocykle i mkną swoimi pojazdami. To jest też wspaniałe. To się też zmienia właśnie na taką korzyść, że widać, że kobiety stają się coraz bardziej wolne.
Z roku na rok to obserwuję, że właśnie coraz więcej kobiet odważnych na tych mknących maszynach się tu w Ścinawie pojawia. No ale wróćmy do tego, co ma być już za chwilę, bo o godzinie 13 ma wystartować parada motocyklowa. Ile maszyn pojedzie, którędy pojedziecie?
Pojedzie kilkaset maszyn, myślę, że 500 to jest takie minimum. Będzie to objazd wokół Ścinawy, do miejscowości Zaborów, Parszowice, Sitno. Tam będą przejeżdżać właśnie motocykle dzisiaj. Ale jednym z największych akcentów, takim najwspanialszych, to jest ten most tutaj nad Odrą. Wtedy, kiedy motocykle jadą, to to wszystko aż dudni. Jest piękna trajektoria, piękny trajkot taki maszyn. I naprawdę, nawet jeżeli nie motocyklem, to warto przyjść, zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Zapraszamy zatem, jeszcze zdążycie Państwo przybyć, jeśli nie do samej Ścinawy, to jak słyszeliście, w okolicach motocykliści się pojawią. Ile tych maszyn, bo nie dopytałam?
Będzie około 500 maszyn.
O, to rzeczywiście będzie co podziwiać. Ja spróbuję przejażdżki tym oto pięknym junakiem. Jeśli pozwolisz, pomożesz mi wsiąść, to bardzo proszę o tę pomoc.
Jestem już w motocyklu. Witam cię serdecznie.
Jarek Jankowiak, witam.
Co to za motocykl? Czym mnie zabierzesz w podróż?
To jest motocykl marki Junak z 62 roku.
To traktuje się już jako zabytek, czy nie?
To już jest raczej zabytek. To jest w moim posiadaniu ten motocykl jest około 20 lat. Przeszedł już kilka gruntownych remontów. No w tej chwili wygląda jak wygląda.
Na co dzień jeździsz nim do pracy, czy raczej właśnie na takie zloty motocykli?
Do pracy mam japoński motocykl na co dzień, a tylko na takie imprezy zostaje ten motor.
No to ja chciałabym usłyszeć ryk silnika Junaka, jeśli pozwolisz, to bardzo proszę. <laughs> Pojedziemy, spróbujemy przynajmniej. Słyszycie Państwo już ten dźwięk. Junak, 62 rok.
I co, zawracamy?
Tak.
Dobra, pan